Dobra, jestem. Kik, dzięki za follow. To. Lubię grać Fizzem, Dudę. Proszę podać hasło, kurwa. Myślałem, że zapomnieliście. Nasus na Dariusa, ale przypał. W chuj. Low Ultra Gachi Bounce, dzięki za followa. Proszę pana. Jezus, naprawdę chcecie? Wy. Będziecie mi to spamić. Co ja mam w ogóle w enemy? I w teamie. <clears throat> Dobra. <clears throat> To słuchajcie, aż muzykę wyłączę, nie? Albo jak zabiję. Jak zabiję, to wtedy. Teraz to chuj, teraz to gramy. Patrzaj, że ja mogę pusznąć linię. Nie chce mi się. Gdzie oni są? Nikogo nie ma. To jest podejrzane, jeśli nikogo nie widać. Elo Veigar. Bum. On ma kometę. Jezus, dzbanie. Never play with kometa. Spoko, niech to się puszuje do mnie. I don't care. Czy właśnie zajebiście, że się do mnie puszuje? Ma taki zasięg Tokio. Dzięki za info. Goście nie gra źle, w sensie dobrze gra. To mi się nie rozjebało przy turecie. Ja muszę to atakować teraz jak debil. A, Shiba. Wziął tego kanona. Co za challenger. Tosiuk, dzięki za follow. Czy on ma TPK ma? Kurwa typie, 10 sekund nie żyjesz.
First blood.
Dobra, jednak nie. Shitas, ja on się chce ten. He has stepek. Dobrze, zatrzymuj go. Ja to muszę pusznąć. Może mogłem flashnąć i jakoś bardziej go bić, ale trudno. Ja chcę szybko cofnąć i sam się wyrecallować. Ten się te... Co? Kurwa, ale down! A, pokój w ten flash. WP. O, dostałem shielda. Ja pierdzielę, koniec gry. FF. FF. Any FF? Typers? In chat? Proszę podać, kurwa, no i zabiłem. Dobra, aż muzykę włączę. Tak, początek odcinka. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu. Dzisiaj zagramy sobie Fizzem na midzie. Ogólnie to już mam 2-0. Sorki, ale mi się nie nagrało wcześniej. Dobra, chuj wam w dupę. Co wie. Wyjebani. Jezus Maria, ten... Ej, to... Jaka to jest dywizja? Prawie go zaatakowałem. Nie wiem, to nie jest platyna. Nie jest platyna. To, że się tam tepnął, to był taki risky. To był high risk i nawet nie high reward. Bo jakby zabił jednego, o wiele więcej stracił na midzie. Nie wiem, pojebany ten mordeczka. Wiecie, co robi Fizz, który ma 3 kile na początku? Mapę zasłoń? To ist gościu? Gościu, pa. To jest ist. I go top na czacie piszesz. A ten się dalej z nim napierdala i przegrywa. No, ist. Ten woli właśnie się wyjebał w dżungli. Widzisz tą czachę? Ist.
Na chuj mam zasłaniać tę mapę, powiedz mi. Się na bocie dzieje. Jakieś place'y. Kurwa, no przestań mnie bić. Ja pierdolę. Ja mogę się chyba po prostu w niego wjebać teraz, ale czekam na Ignite'a. Albo czekam na Ignite'a, albo jak go biję. Darius 02. No Nasus kontruje Dariusa, nie wiedziałeś? Darius ma silne early. Nasus nic nie robi w early, to oczywiście, że go kontruje. No, widzę Volibearka. Cox Control Ward, byś powiedział, ja ci powiem, no mój. Wiecie co, to chyba schodzę. Nawet nie muszę, nie, to jest Volibear, to muszę. Nasus pierwszy szedł przed Dariusem. Kurwa mać, no i jak ja mam się spodziewać czegoś takiego? Weź mi ktoś to wytłumacz. Jak ja mam się spodziewać czegoś takiego? Dobra, ja też jestem spierdolony. Chodź się bić. Nie mam psa, to masz przewagę. No chuj. No siema. Ja pierdolę. Nie, ja już jestem zarażony. Spierdolonizną, spierdolonym graniem. Ryba? No to był pies. Dobra, cofańsko. Przyraszuję buty, bo co ja mam robić na midzie? Ten Veigar... Ja muszę go spacingiem odjebać, a nie zrobię inaczej. Bo on dobry ma spacing. Nie najlepszy, ale dobry. Ile miałeś najwięcej LP w Challengerze? 615. Grając na midzie, Zedem, głównie Zedem w sumie tak naprawdę. I Ekko chyba. Takie moje dwa czempiony. Barrel to... Dzięki za followa. Dobra, on jest w dupie. Drake. A, ja tego nie dodżuję, czemu? Volibear jest, ale ja mam wyjebane. Okej, no jest Volibear, co mi zrobi? No kurde.
Co on robi, Rakantu? Jeszcze tego warda, bo mam ten. Zombie warda. To daje w chuj wizji ogólnie. O kurde, belka. Czy on idzie tutaj? No. On nie ma flesza. Nie wierzę, że dostałem tego O! Spierdalaj! Łapka w górę dla zasięgu. Koks. Czemu ty budujesz zamiast licza? Bo się naoglądałem Midbeasta. I Mango Fish, taki ziomek z Korei. To się naoglądałem, to buduję zanie. <clears throat> Dobra, teraz mam stopwatcha, to mogę jeszcze Ten już taki desperackie playsy robi. On jest tu, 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 tu. No. Jednak jest tam. On, powiem tak, on jest taki zdesperowany gościu. Ja go już nie przewidzę, gdzie on chodzi. On ma totalnie wyjebane na mida teraz. No, w grze jest. 4-0 ten zonie buduje? No, teraz mogę się tak wpierdolić pod turet. Gościu. Eliska tak nie dojmuje, co ja będę. Dobra, ale platingami to chyba nie wygram gry. Ale z drugiej strony ten Veigar ma 7. level, ja mam 10. Idę bota. No, Veigar już jest na tilcie mega. Mogę iść na topa. Ale już niestety. Nice. Ja mogłem tankować, co wy robicie? Na pewności. Nie potrzebowałem pewnie nawet, ale... Chuj diki, wszystko naraz.
Ale R. No nie potrafię przewidzieć, co oni zrobią, tak naprawdę. My bad. Nie rzucaj R w Nasusa twojego, bo rekiny jedzą psy. Dobra. Ale nie, bo ja mam psa, to pies... No, nie jak psa chyba. Siemaneczko, ziomeczki. O ja pierdolę. Właśnie po to jest Zonia. Mimo że ma się przewagę w chuj, to jest przydatne. A gdzie ten Darius? Co on objazdówkę kręci? No to kurde, jestem dzban. No i chuj, po grze. Ja pierdolę 900 golda. Frinu, co ty odpierdalasz? Wysłałem ci wiadomość na Instagramie, jak będziesz miał czas, to odpisz, proszę. Jak będę siedział random na telefonie, to zobaczę. Liczę tripla, abyś miał, a nie Zonia, jak pizda elo. Nie, bo zjebałem w chuj, nic nie trafiłem. Dałem Dariusowi heala, więc jakbym nie miał Zoni, to by mnie chyba wybombili. Wiem tak, mogłem też czekać na ulti, ale nie wiem. Dobra, trudno. Zdarza się. Ten Veigar i tak jest tak do tyłu w chuj, że 900 golda to gościu, ja 900 golda miałem przewagę 7 minut temu. Więc teraz to mało mu to da. On na pół HP stoi na midzie. Siemaneczko. No i flash. Ja go mogę zbombić. Nie, nie mam zoni. Unlucky. Elo, Sir Popocek. No z Lichbane'em to byś go wydajwował. Lichbane'em to byś pętę już miał. Lichbane'em to byś z Hexakilla zrobił, bo jeszcze byś komuś matkę rozjebał. Enemy. Eric Size 666, dzięki za followa. Nie wiem, jak serkę. Znaczy blue. Oh my gosh. He has no flash, this Veigar. Dobrze. Jakie to są w ogóle dywizje? Ja zapomniałem. <clears throat> Dawaj, nie odpuszczaj, bierz turret. Siła, masa. Kto nie bierze tureta, nie ma kutasa. Lecimy. Ten Veigar to jakiś debil jak na Fizza Zoni nie rushuje tuhet. Czy ja wiem? To nie jest tak, że na Fizza nie rushuje Zoni tuhet, tylko chodzi o granie. No Zeda to fajnie przeruszować Zonię, bo jest armor i w ogóle. Ale z drugiej strony, nie wiem, powiem ci tak, nie wiem. <clears throat> Za dużo stracił na midzie farmy, żeby teraz coś zrobić. Ma 64. 20 wave'ów stracił, co najmniej. No już nie klikam tej erki. Jestem najzjebańszy z tą erką. Ale widziałem opportunity, nie? To jest R-Vake. Czy to jest jakiś main Veigara? Ja nie klikam erki już in this gra. Jaki niedźwiedź. A.
Pieniążek ode mnie dla ciebie.
O. Pieniążek ode mnie dla ciebie. 5 zł, dzięki mordo, dzięki, dzięki. Nie wpisało się do celu donate'ów, bo dałeś donate'a z innej strony, ale dzięki i tak. Dzięki mega. 1,7 milionów punktów Veigar. To nie bierze tureta, ten nie ma kutasa. Jedyna linia z niewziętym turetem to midlane. Bo nie mam kutasa w dupie, dlatego. Jakbyś miał licza, to byś uratował Lux. <laughs> Mówi ci Karstak brąz. Nie wiem, no. Może są sytuacje, kiedy Lichbane byłby lepszy od Zoni, ale in druga strona. Robiłem raid, ale nie masz powiadomień. No bo chyba mam od il... nie wiem w sumie. To dzięki za raida, Love Emi. THX. Oh my god, this Darius. Taki poke tylko, bo tam był jakiś Bolivar. Ja mam 9-2 tylko, to nie mogę się tak wpierdalać. Sam mam mało farmy, 127, mając taką przewagę. Nie wiem, gdzie zgubiłem tyle farmy.
Morda, ja troluję chillerka? Nie, mordeczko. Nie. Zauważyłem. <laughs> Zauważyłem. Mogłem iść po blue. Z blue jest fajnie grać Fizzem. Co jest tutaj robisz? Dobra. No ma 0,4, no kurde, bardziej się opłaca blue zlutować. Chociaż w sumie. No nie mam trinketa. Dobra, co on zrobi? Co on zrobi? On podejdzie do środka? On będzie chciał tego miniona. Dobra, chuj, dick, wszystko naraz. Zdodżować jego E? I spierdolić spod tureta.
Shut down.
<laughs> Zliczam, byś pętę zrobił. <laughs> Czemu nie Infinity Edge podkryta? Mogłem to złożyć, masz rację. Keep pushing the idiot went for me. Spoko tutaj. Powinien się chyba wyrecallować, nie? Oj, biorę jeszcze jednego wave'a.
An ally has been slain.
Dobra, już i tak nic nie zrobię, bo się każdy wyjebał sama. <clears throat> Nie wiem, to jest dla mnie zastanawiające, jakim cudem Nasus rozjebał linię na Dariusa. Gdzie twój Rabadon? Jeszcze no highs. No jeszcze chcę 200 golda. O, ja many nie mam. Kurwa. To dużo zmienia. Ja pierdolę, jak się odpalił. Ej, bo on mnie zabije, bo ja nie mam many. Co ja mam zrobić? Ja nie mam many. On mnie zabije! No 10 many, czekaj! Kurwa. <laughs> Jak mnie ograł skubany. 10 many calculated. <clears throat> Ja pierdolę. Mogłem do ja wiem, co mogłem zrobić. Ale chuj. Protobelt? I nie jebać Protobelta. Dobra, to było taktyczne. Teraz Darius wrócił do gry. Znaczy wrócił. Teraz Darius jest warty pieniądze. Ten mi blue zabrał. Moi miniony zadają 2% więcej damage'a i jeden redukcja damage'a. Dobra. To jest bardzo ważne. Gdybyś poszedł po blue, też byś przeżył. W sumie. Plus jeden. Spellbinderem byś zabił.
<coughs> Wszyscy się śmieją, nawet to spamią i nawet to samo spamia, ale pan Maruda musi niszczyć zabawę. Pan Maruda, niszczyciel uśmiechów. Czemu oni się wypierdalają? Can you stop? Ten się nawet tepnął. Nie no, chuj. Ej, bo im jeszcze to przegramy. Krystian, dzięki za followa. Krystian? Krystian? Nie wiem. Dzięki za followa. Tego nie puszczę, wiesz czemu? Bo tutaj się pojawi trzech. Czy oni barona robią? Jest tylko Darius. Robili barona. Szczerze to mogłem nie brać tego inhibitora. Nie bierze się ogólnie inhibitorów, bo przez to przeciwnik może sobie pofarmić. I twój gameplay, co ty kurwa za combo robisz na tej kacie? Pojebane. Czemu nie ma blue? No to trollujemy. W sumie jeszcze trochę i ten. I będzie git. O nie, eko nie mam cię w chuju. Tylko jakoś nie wiem, tak czytam czat, że nie widzę, co piszesz. Nie myśl, że mam cię w chuju, mordeczko. No, jak cię Darius zabił, mogłeś Q na skały przez ścianę. No niby tak, ale kurde no. Czasu nie cofnę tutaj. Unlucky, stało się. Może powinniśmy być zgrupowani? Może to ja jestem zjebany? Może też być to prawda. Może pieniądze.
Riven śliwka szmata dziwka.
Dzięki za 2 złote tutaj. Big dla mnie znaczy this. Uciekaj, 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 uciekaj. To my puszczamy mida teraz. Może kogoś złapie podczas ten.
Rampage.
Nie, nie, co są wardy na stówę?
Nie wiem, na chuj to Zonia. Dobra decyzja, żeby ich tam strapować. Koniec gry, kurwa. Kończymy grę. Kończymy. Kończymy. Dzięki. Grasz na topie to moje marzenie. Proszę, jutro umieram na raka, zawsze marzyłem zobaczyć twoją Riven. Ta L.